Witajcie w 9. odcinku podcastu Inwestuj w Zdrowie. W poprzednich odcinkach poznaliśmy wpływ mikrobiomu jelitowego na różne etapy życia, od niemowlęctwa po dorosłość. Dziś dotykamy tematu, który dotyczy nas wszystkich, fascynującego związku między mikrobiomem a zdrowiem seniorów. Odkryjemy, jak niewidzialni mieszkańcy naszych jelit wpływają na procesy starzenia, ostrość umysłu i ostatecznie na naszą długowieczność. Czy możemy wpłynąć na to, jak się starzejemy? Nauka coraz głośniej mówi, że tak. Zaczynamy. Pozwólcie, że i tym razem zacznę od historii. To historia pana Jana, 82-letniego emerytowanego nauczyciela, który przez lata był uosobieniem energii. Jednak po 80-tce coś zaczęło się zmieniać. Poranne spacery stawały się coraz krótsze, a stawy bolały go przy każdym kroku. Zauważył, że zapomina imiona, a proste krzyżówki, które kiedyś rozwiązywał w mgnieniu oka, teraz stanowiły wyzwanie. Co gorsza, stracił apetyt na życie towarzyskie. Spotkania z przyjaciółmi, które kiedyś go cieszyły, teraz wydawały mu się męczące. To po prostu starość, wzdychał, patrząc w lustro. Zegar tyka, nic na to nie poradzę. Jego córka, zaniepokojona jego apatią, podsunęła mu książkę o wpływie diety i mikrobiomu na zdrowie w starszym wieku. Pan Jan był sceptyczny, ale z miłości do córki postanowił spróbować. Nie była to rewolucja, a raczej seria małych, świadomych kroków. Zaczął dzień od owsianki z jagodami i orzechami zamiast białej bułki z dżemem. Do obiadu dodawał porcję kiszonej kapusty. Zamiast siedzieć w fotelu, zmuszał się do krótkiego, 15-minutowego spaceru po parku każdego popołudnia. Zapisał się też do lokalnego klubu seniora, gdzie raz w tygodniu grał w brydża. Minęły 3 miesiące. Pewnego dnia pan Jan, wracając ze spotkania klubu, zdał sobie sprawę, że od dawna nie bolały go kolana. Tego samego wieczoru z łatwością rozwiązał trudną krzyżówkę. Ale największą zmianę zauważyła jego córka, gdy zadzwonił do niej, by z entuzjazmem opowiedzieć o wygranej partii brydża. Jego głos znów brzmiał jak dawniej, pełen życia. Wiesz, myślałem, że starość to tylko równia pochyła, nie powiedział jej. A okazuje się, że nawet w moim wieku można jeszcze wspiąć się o kilka szczebli wyżej. Historia pana Jana to nie bajka o eliksirze młodości. To dowód na to, że nawet w zaawansowanym wieku mamy wpływ na jakość naszego życia, a klucz do tej witalności może znajdować się w naszych jelitach. Zanurzmy się więc w naukę, która to wyjaśnia. Starzenie się jest nieuniknione, ale jego przebieg nie jest z góry ustalony.
Coraz więcej badań wskazuje na kluczową rolę mikrobiomu jelitowego. Wraz z wiekiem jego skład naturalnie się zmienia. Spada różnorodność, a wraz z nią liczba korzystnych bakterii, takich jak Bifidobacterium, kluczowe dla odporności w młodości, i Faecalibacterium prausnitzii, potężny producent przeciwzapalnego maślanu. Jednocześnie rośnie liczba potencjalnie szkodliwych bakterii, jak Enterobacteriaceae, które mogą promować stan zapalny. Te zmiany przyczyniają się do zjawiska zwanego inflammaging. To przewlekły, tlący się w całym organizmie stan zapalny o niskim nasileniu. Wyobraźcie sobie to jako cichy, wewnętrzny pożar, który powoli uszkadza tkanki i jest podłożem wielu chorób wieku podeszłego. Od chorób serca, przez cukrzycę, aż po choroby neurodegeneracyjne. Badania pokazują, że seniorzy, których mikrobiom bardziej przypomina ten u młodszych, zdrowych dorosłych, mają niższy poziom markerów stanu zapalnego, lepsze funkcje poznawcze i wyższą sprawność fizyczną. Przełomowe badanie z 2023 roku, opublikowane w Nature Medicine, przeprowadzone na ponad 10 tysiącach osób, wykazało, że unikalny skład mikrobiomu był silniejszym wskaźnikiem zdrowego starzenia się niż tradycyjne czynniki ryzyka, takie jak ciśnienie krwi czy poziom cholesterolu. Przyjrzyjmy się, jak mikrobiom wpływa na kluczowe aspekty zdrowia seniorów. Funkcje poznawcze i mózg. Oś jelitowo-mózgowa z wiekiem staje się jeszcze ważniejsza. Bakterie jelitowe produkują neuroprzekaźniki, witaminy z grupy B i krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, SCFA, które odżywiają mózg i wzmacniają barierę krew-mózg, chroniąc go przed toksynami. Gdy mikrobiom jest w dysbiozie, może produkować substancje prozapalne, które osłabiają tę barierę i przyczyniają się do neuroinflamacji. Stanu zapalnego w mózgu, leżącego u podstaw chorób takich jak Alzheimer czy Parkinson. Badanie z 2024 roku, opublikowane w The Lancet Neurology, wykazało, że 24-tygodniowa suplementacja specjalną mieszanką probiotyków i prebiotyków poprawiła funkcje poznawcze o 15 do 20% u seniorów z łagodnymi zaburzeniami poznawczymi. Układ odpornościowy i zjawisko immunosenescencji. Starzenie się układu odpornościowego to tak zwana immunosenescencja. Nasza wewnętrzna armia staje się mniej skuteczna. Gorzej reaguje na nowe zagrożenia, jak infekcje czy szczepionki, a jednocześnie staje się bardziej skłonna do przyjacielskiego ognia, czyli reakcji autoimmunologicznych.
Zdrowy mikrobiom działa jak doświadczony generał tej armii. Może stymulować produkcję nowych, sprawnych komórek odpornościowych i łagodzić przewlekły stan zapalny. Badanie z 2023 roku, opublikowane w Cell Host and Microbe, wykazało, że 16-tygodniowa dieta bogata w błonnik i fermentowane produkty poprawiła odpowiedź na szczepionkę przeciw grypie o 30 do 35% i zmniejszyła częstość infekcji dróg oddechowych o 25 do 30% u seniorów. Układ sercowo-naczyniowy. Mikrobiom wpływa na zdrowie serca na wiele sposobów. Jednym z ciekawszych jest metabolizm choliny i karnityny, obecnych w czerwonym mięsie i jajach. Niektóre bakterie przekształcają te związki w trimetyloaminę, TMA, która w wątrobie staje się szkodliwym TMAO, związkiem promującym miażdżycę. Dieta bogata w rośliny może wspierać bakterie, które nie produkują TMA. Badanie z 2024 roku opublikowane w Journal of the American College of Cardiology wykazało, że 12-tygodniowa dieta śródziemnomorska zmniejszyła poziom TMAO o 30 do 35% i obniżyła ciśnienie krwi u seniorów z nadciśnieniem. Oś jelitowo-płucna. Nowy fascynujący obszar to komunikacja między jelitami a płucami. Okazuje się, że zdrowie naszych jelit ma bezpośredni wpływ na to, jak dobrze nasze płuca radzą sobie z infekcjami. Metabolity produkowane przez bakterie jelitowe mogą podróżować z krwią do płuc i wzmacniać tamtejszą odpowiedź immunologiczną. Jest to szczególnie ważne dla seniorów, u których infekcje dróg oddechowych, takie jak zapalenie płuc, są jedną z głównych przyczyn hospitalizacji. Badanie z 2024 roku, opublikowane w The Lancet Respiratory Medicine, pokazało, że seniorzy suplementujący przez zimę specjalną mieszankę probiotyków Bifidobacterium longum i Lactobacillus plantarum mieli o 40% mniejszą częstość występowania ciężkich infekcji dróg oddechowych i skracali czas trwania choroby średnio o 2 dni w porównaniu z grupą placebo. Układ mięśniowo-szkieletowy. Sarkopenia, czyli utrata masy mięśniowej, i osteoporoza to zmory starości prowadzące do upadków i utraty niezależności. Okazuje się, że mikrobiom ma tu swoje do powiedzenia. Krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe produkowane przez dobre bakterie mogą nie tylko hamować stan zapalny niszczący mięśnie, ale także poprawiać wchłanianie wapnia i magnezu kluczowych dla kości. Badanie z 2023 roku opublikowane w The Journals of Gerontology wykazało, że połączenie ćwiczeń oporowych z suplementacją, probiotykami i prebiotykami zwiększyło masę mięśniową o 5 do 7%, a gęstość kości o 2 do 3% u seniorów z sarkopenią, co jest wynikiem imponującym. Teraz, gdy rozumiemy mechanizmy, przejdźmy do praktyki.
Jak seniorzy mogą zadbać o swój mikrobiom? Oto 7 skutecznych strategii. Strategia pierwsza. Dieta bogata w błonnik. To absolutna podstawa. Błonnik to pożywienie dla naszych najlepszych bakteryjnych przyjaciół. Celujcie w co najmniej 25 do 30 gramów dziennie z różnorodnych źródeł. Warzyw, owoców, pełnych ziaren, roślin strączkowych, orzechów i nasion. Strategia druga. Dieta śródziemnomorska. To nie tylko dieta, to styl życia. Bogactwo oliwy z oliwek, ryb, warzyw, owoców i orzechów dostarcza polifenoli, związków roślinnych, które działają jak prebiotyki i silne przeciwutleniacze. Badanie z 2023 roku opublikowane w BMJ wykazało, że 12-miesięczne stosowanie diety śródziemnomorskiej zmniejszyło ryzyko łagodnych zaburzeń poznawczych o 30 do 35% u seniorów. Strategia trzecia. Fermentowane produkty. Kiszonki, kefir, naturalny jogurt, kombucha to naturalne probiotyki, które są szczególnie cenne dla seniorów, ponieważ często mają oni obniżoną kwasowość żołądka, co utrudnia trawienie. Fermentacja wstępnie trawi pokarm, czyniąc go łatwiej przyswajalnym. Strategia czwarta. Regularna, zróżnicowana aktywność fizyczna. Kluczem jest różnorodność. Połączcie umiarkowaną aktywność aerobową, szybki marsz, pływanie z treningiem siłowym, ćwiczenia z lekkimi ciężarkami lub gumami oporowymi i ćwiczeniami poprawiającymi równowagę, tai chi, yoga. Ruch poprawia ukrwienie jelit i promuje wzrost dobrych bakterii. Strategia piąta. Odpowiedni sen. Zaburzenia snu rozregulowują rytm dobowy mikrobiomu i nasilają stan zapalny. Dbajcie o higienę snu, stałe pory zasypiania, unikanie niebieskiego światła z ekranów wieczorem i relaksujące rytuały przed snem. Strategia szósta. Zarządzanie stresem. Przewlekły stres i samotność to cisi zabójcy mikrobiomu. Techniki takie jak medytacja, joga, głębokie oddychanie, a nawet hobby takie jak ogrodnictwo mogą obniżyć poziom kortyzolu i wspierać zdrowie jelit. Strategia siódma. Kontakty społeczne. Jesteśmy istotami społecznymi. Izolacja i samotność podnoszą poziom stresu i stanu zapalnego. Regularne spotkania z rodziną i przyjaciółmi, wolontariat czy udział w zajęciach grupowych to potężne narzędzia wspierające nie tylko zdrowie psychiczne, ale i mikrobiom. Przyjrzyjmy się teraz kilku zaawansowanym strategiom i superskładnikom. Transplantacja mikrobioty kałowej, FMT, od młodszych dawców. To wciąż eksperymentalna, ale niezwykle obiecująca metoda. Przełomowe badanie z 2023 roku opublikowane w Nature Aging wykazało, że FMT od zdrowych, młodych dawców do seniorów znacząco odmłodziło ich mikrobiom, poprawiło funkcje poznawcze i sprawność fizyczną. Spermidyna to naturalna poliamina, której poziom spada z wiekiem.
Znajdziemy ją w kiełkach pszenicy, grzybach shiitake i dojrzałych serach. Spermidyna indukuje autofagię, proces sprzątania komórkowego, który usuwa uszkodzone elementy komórek. Badanie z 2024 roku opublikowane w Cell Reports wykazało, że suplementacja spermidyną poprawiła funkcje poznawcze i markery zdrowia sercowo-naczyniowego u seniorów. Okresowe posty. Post przerywany np. w systemie 16/8 może aktywować autofagię i korzystnie wpływać na mikrobiom. Badanie z 2023 roku opublikowane w New England Journal of Medicine wykazało, że sześciomiesięczny program postu przerywanego poprawił wrażliwość na insulinę i zmniejszył stan zapalny u seniorów. Na koniec rozprawmy się z kilkoma mitami na temat starzenia się. Mit pierwszy. Starzenie się to nieuchronne pogorszenie zdrowia. Prawda? To nieprawda. Możemy znacząco wpłynąć na to, jak się starzejemy. Zdrowy styl życia i dbanie o mikrobiom mogą sprawić, że będziemy cieszyć się witalnością i sprawnością umysłu do późnych lat. Mit drugi. Wszystkie probiotyki są dobre dla seniorów. Prawda? Różne szczepy mają różne działanie. Zawsze konsultuj się z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz osłabioną odporność. Mit trzeci. Dieta niskokaloryczna to klucz do długowieczności. Prawda. U seniorów zbyt restrykcyjna dieta może prowadzić do niedożywienia i utraty masy mięśniowej. Ważniejsza od ilości kalorii jest jakość diety. Mit czwarty. Suplementy przeciwstarzeniowe zastąpią zdrowy styl życia. Prawda? Nie ma magicznej pigułki. Suplementy mogą być wsparciem, ale fundamentem zawsze będzie zdrowa dieta, ruch, sen, zarządzanie stresem i relacje społeczne. Mit piąty. Geny w 100% determinują długość życia. Prawda. Badania na bliźniętach sugerują, że geny odpowiadają tylko za około 25% długości naszego życia. Pozostałe 75% to styl życia, środowisko i, jak dziś wiemy, nasz mikrobiom. Mit szósty. Seniorzy potrzebują mniej białka niż młodsze osoby. Prawda jest wręcz przeciwnie. Z wiekiem proces syntezy białek mięśniowych staje się mniej wydajny, a ryzyko sarkopenii rośnie. Dlatego zapotrzebowanie na wysokiej jakości białko na kilogram masy ciała może być nawet wyższe niż u młodszych dorosłych. Co więcej, zdrowy mikrobiom jest niezbędny, aby to białko efektywnie strawić i wchłonąć aminokwasy potrzebne do odbudowy mięśni. Dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej podróży. Pamiętajcie, że inwestycja w zdrowy mikrobiom to inwestycja w zdrowe, aktywne i długie życie. Nigdy nie jest za późno, by zacząć. W kolejnym odcinku będziemy zgłębiać temat wpływu mikrobiomu na zdrowie psychiczne. Odkryjemy, jak bakterie jelitowe wpływają na nastrój, stres, lęk i depresję. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Inwestuj w Zdrowie. Jeśli podobały Wam się dzisiejsze informacje, zostawcie subskrypcję, ocenę i komentarz. Do usłyszenia za tydzień.